Uwaga, seniory polskie, jeśli macie ponad 65 lat lub otrzymujecie jakąkolwiek emeryturę, rentę lub zasiłek rodzinny ZUS, musicie wysłuchać tego, co mam wam do powiedzenia, bo to może bezpośrednio wpłynąć na to, czy wasze pieniądze dotrą na czas, czy nie. W ubiegłym miesiącu tysiące emerytów obudziło się z odkryciem, że ich wypłaty emerytur były opóźnione, zamrożone lub tajemniczo wstrzymane i wiecie, jaki był tego powód? Ich dane osobowe w systemie ZUS były nieaktualne lub niekompletne. Mówimy o brakujących numerach telefonów, starych adresach, nieprawidłowych numerach kont bankowych lub dokumentach, które wygasły bez czyjejkolwiek wiedzy. ZUS stał się bardziej surowy niż kiedykolwiek wcześniej i jeśli nie potrafią was zidentyfikować lub skontaktować się z wami przez aktualne informacje, wstrzymają waszą wypłatę, czasami na tygodnie, a nawet miesiące. To nie jest taktyka zastraszania, to się dzieje teraz, w tej chwili i chcę wam pomóc uniknąć stania się kolejną statystyką opóźnionych świadczeń. W tej rozmowie przejdziemy przez dokładnie to, na co ZUS zwraca uwagę, które dokumenty musicie zweryfikować natychmiast, co się dzieje, gdy wasze dane są nieaktualne i co najważniejsze, jak potwierdzić, że wszystko jest w porządku, zanim ZUS pomyśli o wstrzymaniu waszych pieniędzy. Zanim skończymy, będziecie wiedzieć dokładnie, co robić, kiedy to robić i jak chronić waszą emeryturę podstawową, waszą 13. i 14. ratę oraz wszelkie inne świadczenia, na które macie prawo. Weźcie więc filiżankę kawy lub herbaty, usiądźcie wygodnie i upewnijmy się, że wasz plik ZUS jest w idealnym porządku. Zacznijmy od wyjaśnienia, co się zmieniło i dlaczego ZUS nagle tak intensywnie skupia się na aktualizacji waszych danych osobowych. Rząd, chcąc zmodernizować system ubezpieczeń społecznych i ograniczyć oszustwa, wdrożył nowe protokoły weryfikacji. Zasadniczo ZUS wymaga teraz, aby każdy emeryt, rentier i każda osoba otrzymująca świadczenia ma aktualny plik z poprawnymi danymi. Oznacza to, że jeśli wasz numer telefonu w systemie jest z 5 lat temu, jeśli przenieśliście się do nowego mieszkania, ale nie zmieniliście adresu w ZUS, lub jeśli bank zasugerował wam zmianę numeru konta, ZUS nie wie o żadnej z tych zmian. I tu jest problem. Gdy system wysyła wam zawiadomienie o wymaganych dokumentach, jeśli nie mogą was skontaktować, traktują to jako niereagowanie. Po trzech próbach skontaktowania się bez odpowiedzi, ZUS ma prawo wstrzymać wypłatę do momentu, aż się o was uda. Bardzo ważne jest zrozumienie, że emerytura podstawowa, którą większość z Was otrzymuje co miesiąc, może być tymczasowo zatrzymana, jeśli są niezgodności w Waszym pliku. Średnia emerytura w Polsce to około 4000 zł miesięcznie. Dla wielu domów seniorów to jest wszystko. Gdy ta wypłata się spóźnia, rodziny są w trudnej sytuacji. Ale 14. rata, czyli dodatkowe pieniądze, które otrzymujecie w listopadzie, i 13. rata w czerwcu, te specjalne płatności są pierwszymi rzeczami, które ZUS wstrzymuje, gdy pojawią się problemy z danymi. Słyszeliście już o kogoś, kto czekał na swoją 14. ratę, a okazało się, że jego informacje bankowe były błędne? Albo ktoś nie odebrał listu od ZUS z prośbą o aktualizację i nigdy nie dowiedział się, że musi coś zrobić? To się dzieje i nie chcę, żeby was to spotkało. Teraz co konkretnie ZUS weryfikuje? Przede wszystkim wasz aktualny numer telefonu. Jeśli macie stary numer, którego nie używacie, ZUS nie może się z wami skontaktować. Drugą rzeczą jest pełny i prawidłowy adres zamieszkania. Jeśli przeszliście do domu waszych dzieci, przeszliście na wieś albo zamieszkaliście w domu opieki, musicie to zgłosić.
Trzecią rzeczą jest numer konta bankowego. Banki czasami zamykają stare konta, zmieniają numery i jeśli wasz numer konta w ZUS nie pasuje do rzeczywistego konta, na którym chcecie otrzymywać pieniądze, ZUS nie będzie wiedział, dokąd przesłać pieniądze. Czwartą rzeczą, którą weryfikują, są dokumenty potwierdzające waszą tożsamość. Paszport, dowód osobisty muszą być ważne. Jeśli wasz dowód wygasł, a ZUS o tym wiedzi, mogą potrzebować nowego potwierdzenia tożsamości. I piąta rzecz to status zamieszkania, czy rzeczywiście mieszkacie w Polsce? Są retiree, którzy spędzają kilka miesięcy rocznie za granicą i czasami ZUS chce potwierdzić, że nie staliście się rezydentami innego kraju, co mogłoby wpłynąć na wasze świadczenia. Jak się okazuje, że macie problemy? Najlepiej jest być proaktywnym. Nie czekajcie, aż ZUS wstrzyma waszą wypłatę. Zadzwońcie do ZUS teraz, numer to 838 808 tysięcy i poproście o weryfikację waszych danych. Powiedzcie, chciałbym potwierdzić, że wszystkie moje informacje osobowe są aktualne. To proste pytanie może uchronić was przed miesiącami problemów. Alternatywnie, możecie pójść osobiście do najbliższej placówki ZUS z waszym dowodem osobistym, paszportem, aktualnym numerem telefonu i numerem konta bankowego. Zabranie tych dokumentów zajmie wam 30 minut, ale będziecie mieć pewność, że ZUS ma wszystko, czego potrzebuje. Teraz chcę poruszyć kwestię TZW clawback, czyli odzyskiwania świadczeń. Jeśli ZUS odkryje, że wypłacił wam pieniądze przez błąd, na przykład jeśli otrzymywaliście emeryturę, ale nadal pracowaliście i nie zgłosiliście tego, lub jeśli waszych dochodów nie zarejestrowano poprawnie, mogą żądać zwrotu tych pieniędzy. Średnio kwota zwrotu to od 500 do 2000 zł, ale mogę wam powiedzieć, że jest to bardzo stresujące doświadczenie dla starszej osoby na stałym dochodzie. Aby tego uniknąć, upewnijcie się, że ZUS wie o wszystkich waszych źródłach dochodu. Jeśli macie pracę dodatkową, emerytury z innego kraju albo jakiekolwiek inne pieniądze, które otrzymujecie regularnie, musicie o tym poinformować ZUS. Coś jeszcze, o czym muszę wam powiedzieć, to kwestia podatku dochodowego od waszych emerytur. Wiele osób sądzi, że emerytura nie podlega opodatkowaniu, ale to nie jest do końca prawda. Jeśli wasza emerytura wynosi więcej niż 4000 zł miesięcznie, możecie być zobowiązani do zapłacenia podatku dochodowego. 14 i 13 rata są oblegane podatkiem, choć obowiązkowe potrącenia są zazwyczaj dokonywane automatycznie. Jednak jeśli ZUS nie ma prawidłowych informacji podatkowych od Was, mogą wstrzymać płatności do czasu, aż wyjaśnicie swoją sytuację. To kolejny powód, dla którego aktualne dane są niezwykle ważne. Pozwólcie, że opowiem Wam praktyczne porady, jak zabezpieczyć Wasze świadczenia. Po pierwsze, poproście członka rodziny, syna, córkę, wnuka, aby byli dostępni, jeśli ZUS będzie próbował Was skontaktować. Zabranie seniora na rozmowę do ZUS to świetna idea. Po drugie, utrzymujcie dokładny zapis wszystkich listów i zawiadomień od ZUS. Nie wyrzucajcie ich. Jeśli ZUS wysyła Wam zawiadomienie, które nie jest jasne, idźcie do biura i poproście, aby wyjaśnili, co musicie zrobić. Po trzecie, zmieńcie swoje hasło do portalu ZUS i upewnijcie się, że tylko Wy możecie logować się do Waszego konta. To chroni Wasze dane. Po czwarte, jeśli jesteście w domu opieki lub życie u rodziny i zmieniliście adres, natychmiast to zgłoście, nie czekajcie.
Po piąte, każdego roku, najlepiej na początku roku, zażądajcie od ZUS potwierdzenia, że wszystkie wasze dane są prawidłowe. Muszę też powiedzieć, że niektóre osoby doświadczają problemów, gdy przeciągają się ze zmianą banków. Jeśli zmieniacie bank, nie czekajcie, aż ZUS wyśle pieniądze na stare konto. Pójdźcie do ZUS z nowym numerem konta zaraz po otwarciu rachunku w nowym banku. Zwłoka może spowodować, że pieniądze wrócą do ZUS i wtedy trzeba będzie czekać na ponowną wypłatę. To może zająć nawet 4 do 6 tygodni. W tym czasie jak funkcjonujecie? Na koniec chcę Wam dać bardzo jasną porę działania. W ciągu następnych 7 dni zadzwońcie do ZUS lub odwiedźcie ich biuro. Potwierdźcie swój numer telefonu, adres, numer konta bankowego i status dokumentów tożsamości. Jeśli mieliście jakiekolwiek zawiadomienia od ZUS, które nie były jasne, idźcie tam i poproście o wyjaśnienie. Pamiętajcie, że pracownicy ZUS są tam, aby wam pomóc, nawet jeśli czasami system wydaje się skomplikowany. Wasza emerytura to wasz dochód, wasze bezpieczeństwo, wasza godność. Nie pozwólcie, aby błąd techniczny lub nieaktualne dane pozbawiły was pieniędzy, na które pracowaliście przez 50 lat. Bądźcie proaktywni, bądźcie świadomi i bądźcie pewni, że ZUS ma wszystko, czego potrzebuje, aby wysłać wam wasze pieniądze na czas, bez przeszkód i bez stresu. To jest wasza emerytura. Chronić ją to wasza odpowiedzialność, ale ja jestem tutaj, aby wam powiedzieć, że to wcale nie jest takie trudne. Zadzwońcie dzisiaj. Wasze pieniądze czekają. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka i napisz w komentarzu, co o nim myślisz. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj i dołącz do naszej społeczności.